Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Ryżycki, a dzisiaj zaprezentuję rozdrabniacze serii ECO. Na tym filmie zobaczycie ich budowę, funkcję oraz prawidłową agregację z ciągnikiem. Zapraszam do oglądania. Rozdrabniacze serii ECO to lekkie kosiarki bijakowe przeznaczone do pracy w gospodarstwach rolnych, sadach i firmach komunalnych. Występują one w sześciu szerokościach roboczych: sto, sto trzydzieści pięć, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście oraz dwieście dwadzieścia. Kosiarki ECO wyposażone są w dolne sworznie pierwszej oraz drugiej kategorii. Do pracy przesuwu wymagana jest jedna para wyjść hydraulicznych. Po zawieszeniu maszyny należy wyregulować wysokość ramion bocznych oraz długość łącznika górnego tak, aby położenie ślizgów było równoległe do podłoża. Maszyna w standardzie wyposażona jest w wałek przekaźnika mocy ze sprzęgłem zrywalnym. Zawsze trzeba zadbać o prawidłową długość wałka tak, aby mógł on swobodnie pracować. Po jego przycięciu możemy go zamontować. Ostatnią rzeczą, jaka jest potrzebna do ustawienia maszyny, to wyregulowanie wysokości koszenia w zakresie od dwóch i pół do sześciu centymetrów. Zakres ten zmieniamy poprzez ustawienie pozycji wału kopiującego. Przed rozpoczęciem pracy należy pamiętać o napięciu pasków klinowych. Optymalne napięcie pasków uzyskujemy w momencie, kiedy z naciskiem dziesięciu kilogramów pasek ugina się w granicach od półtora do dwóch i pół centymetra. Oceny tej dokonujemy palcami poprzez okno rewizyjne umieszczone w osłonie pasów klinowych. Pokażę teraz Państwu kilka szczegółów technicznych, które wyróżniają naszą maszynę. Zacznijmy od korpusu. Jest on wykonany z blachy o grubości trzech lub czterech milimetrów z jednym lub dwoma przeciwnożami w zależności od szerokości roboczej. Przeciwnoże odpowiedzialne są za dokładne rozdrobnienie materiału koszonego. Przekładnia napędowa produkowana jest przez renomowanych zarówno polskich, jak i zagranicznych producentów. Wał roboczy napędzany jest przy pomocy pasów klinowych, dwóch lub czterech w zależności od modelu maszyny. Z przodu maszyny umieszczone zostały klapy ochronne. Mają one za zadanie zapobiegać przedostawaniu się kamieni spod wirującego wału roboczego. Wał roboczy o średnicy stu czternastu milimetrów wyposażony jest w młotki bijakowe o wadze około osiemset gramów. Zapewniają one optymalne koszenie w różnych warunkach. Dostęp do punktów smarnych został zaprojektowany w taki sposób, aby skrócić proces smarowania do około pięciu minut. Co najmniej jeden raz w roku należy sprawdzić poziom oleju w przekładni kątowej. Należy stosować olej przekładniowy o charakterystyce G L cztery osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Punkty smarne należy smarować zgodnie ze specyfikacją podaną w instrukcji obsługi. Elementy rozdrabniające należy bezwzględnie wymienić po stwierdzeniu ubytków, wyraźnych śladów zużycia, stępienia krawędzi tnących, braku kompletności noży lub bijaków lub nadmiernego luzu zamontowanych narzędzi. Jeżeli wszystko mamy już gotowe, możemy ruszać do pracy. Maszyna pracuje na pięciuset czterdziestu obrotach na minutę. Pamiętajcie, żeby zawsze zapoznać się z instrukcją przed uruchomieniem maszyny. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę lub do naszych dealerów. Do zobaczenia!